Wersal Nieruchomości ma przyjemność przedstawić Państwu mieszkanie na Bielanach Piaskach przy ulicy Broniewskiego na drugim piętrze mieszkania o powierzchni 44 m2 i cenie 259 tysięcy złotych. Mieszkanie dwupokojowe, rozkładowe z widną kuchnią. Składa się z dużego pokoju z wyjściem na 1-metrowy balkon, przedpokoju, widnej kuchni, małego pokoju, łazienki z WC. Stan mieszkania do całkowitego remontu z wyjątkiem okien, które zostały wymienione miesiąc temu i są jeszcze wiele lat na gwarancji. Na podłodze parkiet, można go wycyklinować. Jeżeli zainteresowała Państwa ta oferta, proszę dzwonić. Wersal Nieruchomości, telefon 534 92 82 22, stacjonarny 22 409 82 22, strona internetowa wersalnieruchomości.com.pl. Jesteśmy na Facebooku facebook.com/wersal.pl. Oferta korzysta z programu marketingowego KUPUJĄCY NIE PŁACI. To jest wynagrodzenie pośrednika pokrywa wyłącznie strona sprzedająca. Dodatkowo, jako pierwsi na warszawskim rynku nieruchomości, mamy dla Państwa przeprowadzkę na terenie Warszawy gratis. Wersal Nieruchomości poleca tą nieruchomość. Wersal Nieruchomości jest czymś więcej niż jednym z wielu biur nieruchomości. Jest encyklopedią nieruchomości. Wiemy na ten temat wszystko. I dlatego zapraszamy do oglądania. Wersal Nieruchomości poleca tą nieruchomość.